Ten wózek podnośnikowy jest jednym z modeli w naszym asortymencie posiadającym najlepszy stosunek ceny do wydajności. Zawiera kompaktową konstrukcję oraz funkcjonalny design w nowym kolorze. Ergonomiczny kształt dyszla i możliwość jego łatwej obsługi za pomocą obu rąk zapewniają wysoki komfort użytkowania podczas jazdy, podnoszenia i opuszczania. Ten elektryczny wózek paletowy E P M sto trzynaście przeznaczony jest do lekkich prac z tysiąc trzysta kilogramowym obciążeniem. Ten wózek paletowy przeznaczony jest do wewnętrznego użytku na gładkim podłożu. Specjalnie zawieszone rolki nośne z poliuretanu zapobiegają kołysaniu i wypadkom. Obudowa elektrycznego wózka paletowego jest tak skonstruowana, że swoją niską budową chroni nogi przed kontuzją. Mierniki pokazują na wyświetlaczu liczbę godzin i stan naładowania baterii. Zintegrowana ładowarka umożliwia doładowanie baterii żelowej w dowolnym gniazdku o napięciu dwieście trzydzieści woltów. Jungheinrich zapewnia Państwu gwarancję jakości, międzynarodową obsługę klienta oraz szybką dostawę części zamiennych.